Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Zbierasz naklejki na nowe maskotki Biedronki? Sprawdź zatem, w jaki sposób możesz przyspieszyć zdobycie upragnionego produkciaka. Kupując te produkty, zwielokrotniasz liczbę otrzymanych podczas zakupów naklejek. W ten sposób szybciej zdobędziesz upragnioną maskotkę. A przy okazji cieszyć się będziesz tańszymi zakupami w Biedronce. Życzę szybkiego zebrania całej kolekcji oraz udanych zakupów, a także, co oczywiste, do zobaczenia w sklepie i miłego dnia.
To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia, dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek, to ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie.
To ja, Chimek, z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie.
To do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O tak, je, gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.